Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym dziesięciopaku. Tym razem co prawda nie będzie to dziesięciopak, a trzynastopak. W końcu trzynastka to jest szczęśliwa liczba. Pomyślałem, że jako że udało mi się troszeczkę tych aren ugrać, to sobie otworzymy kilka tych paczek. Zdaje się, że jedna jest z karczemnej bójki, te dwie pozostałe klasyczne gdzieś tam przy okazji z areny mi doszły, także zaczniemy sobie po prostu od nich. No i zobaczymy, co tym razem uda się ciekawego trafić. A, złoty Arcane Golem. Do Face Huntera na pewno się przyda. Okej, tutaj za bardzo szału nie ma. No jeżeli chodzi o klasyczne, to w zasadzie tylko legendy, kilka epików i złote karty nas interesują, także tutaj powiedzmy no, na cuda nie liczę. Jest jakiś epik. Molten Giant, no akurat jego już miałem, ale zawsze Dust Value. No i zostało nam 10 paczek z wielkiego turnieju. Oczywiście liczę na legendarki, ich mi tutaj najbardziej brakuje. Warianem bym nie pogardził, Roninem bym nie pogardził na pewno. Generalnie rzecz biorąc, kilka tych ciekawych kart tutaj jest, także jedziemy z tematem. Epic, Charged Hammer. Okej, trochę nam tutaj do szamana podochodziło, resztę już raczej miałem. No ale zawsze jakieś tam uzupełnienie kolekcji jest. Nie wiem, czy to nie jest drugie Burgle, czyli włam po polsku. Teraz bardzo fajna talia, taka troszeczkę bardziej kontrolna dla Watera się pojawiła, z tego co widziałem, także może coś popróbujemy. Ball of Spiders, nie wiem, chociaż nie, miałem chyba to wszystko już niestety miałem. Okej. Nie wiem, czy miałem Krakena, nie wiem, czy miałem Snowbalda, a resztę na pewno tak. O, generalnie rzecz biorąc, na pewno z Dustów coś będziemy w stanie ciekawego zrobić. O proszę, jaka ładna paczka. Jaki epic. Frost Giant, drugi, na pewno nie miałem. No i moi drodzy. Uuu, nice. Nice. To robimy kontrolnego kapłana. <laughs> W takim wypadku. No, Secret Paladin się już cieszy. No, ogólnie Paladin widzę, że się cieszy. Zresztą ten Warhorse Trainer to akurat nie jest jakaś tam super świetna karta, no ale mamy legendarkę, także jest już naprawdę fajnie. Zobaczymy, może jakąś drugą uda się wyhaczyć. Tutaj to wszystko już nam się powtarza, nawet w tej serii, że tak powiem.
Tego demona zdaje się nie miałem. O, trzeci Warhorse Trainer i trzecia Silverhand Regent pod rząd. W zasadzie zostały nam dwie paczuszki, także jeszcze sobie zobaczymy, co mamy tutaj. No, bez szału. Demon Fuse chyba nie miałem i nie wiem, czy miałem Shado-Pan Rider. A ostatnia paczuszka. Bez szału, dwa razy Holy Champion. Tych Holy Championów nam tutaj trochę doszło, także będzie co disenchantować. No, jak widzicie, trochę tych nowych kart się pojawiło. Natomiast myślę, że to jest raczej kwestia niestety powtórek właśnie. Mark of Nature. Już mamy dwa złote. Znaczy, <laughs> mamy dwa złote. Uff, panie, tyle wygrać. Zobaczymy, co tutaj jeszcze. Generalnie rzecz biorąc, mamy 550 pyłku, więc jesteśmy powolutku na drodze do kolejnej legendy do złożenia z pyłków po prostu, bo ja raczej tych pyłków nie oszczędzam, jak wiecie, chcę mieć całą złotą kolekcję. O, drugi Tusker Jouster. Fajnie. W zasadzie nie zależy mi na jakimś super oszczędzaniu. Dobra, rip uszy. Haha, kłamałem. <laughs> No jest Confessor Paletress. Spróbujemy jakoś fajnie wykorzystać na pewno. Też jest jedna z bardziej interesujących kart. Widziałem, że Zetalot ciekawą talią ostatnio wbijał legendę. No właśnie, drugi Włam i drugi Undercity Valiant nam doszli, także kolejne jakieś tam wzmocnienia dla Rogala. Drugi Healing Wave, chociaż chyba nikt nie gra raczej dwóch. Druga Draenei Totem Carver, też spoko. Demon Fuse doszło nam chyba dwa razy, bo chyba nie miałem dwóch wcześniej. Znaczy nie miałem w sensie ani jednego. No, jeszcze tutaj te neutralne karty sobie przelecimy. Shield Bearer. Ciach. Swoją drogą, moi drodzy, jeszcze tak korzystając z okazji, chciałem Wam przypomnieć o turnieju, który odbędzie się w najbliższą niedzielę 4 października. Turniej nazywa się Back to Basics i pod tym filmikiem znajdziecie oczywiście link do wydarzenia na Facebooku, tam jest wszystko opisane. Turniej polega na tym, że składamy talię z kart klasycznych i podstawowych, czyli tutaj w tej zakładce, że tak powiem, wybieracie Basic i Classic albo podstawowe i klasyczne. Trzy różne talie dla trzech różnych bohaterów i walczymy w formacie Best of Three Conquest, czyli do dwóch wygranych i wygrany zmienia talię. Generalnie rzecz biorąc, myślę, że może to być taki całkiem ciekawy powrót do korzeni Hearthstone'a.
Coś, co powiedzmy pozwoli Wam sobie przypomnieć, jak to wyglądało przed wyjściem jakiegokolwiek dodatku, jak ci weterani zaczynali grę, bo zakładam, że nie wszyscy mieliście możliwość rozpocząć grę na równi z innymi. O, coś pominąłem? Czy się nie wyświetliło? O co tu chodzi? Dziwne. Dziwna sprawa, bo jestem święcie przekonany, że przeklikaliśmy wszystkie. Właśnie, drugi ten demon doszedł. To jest całkiem fajna opcja nawet do Demon Zuloka. O. Także jest szansa. No generalnie z wielkiego turnieju na razie mamy troszeczkę mało tych interesujących kart. Mamy Wilfreda. Tutaj te dwa demony na pewno są spoko. Ravgard jest taki mech. Tarnasus Aspirant. Jeżeli chodzi o maga, mamy najwięcej chyba takich interesujących kart. Paladyn oczywiście, no tutaj też. Ta Konfesor nam się trafiła. To jest druga legenda i jeszcze oczywiście Wilfred, Konfesor i tutaj coś jeszcze mieliśmy. Chillmo, dokładnie. A, jeszcze była Justycariuszka. Także troszeczkę tych kart jest interesujących, które nam podochodziły również w tym filmiku. 1080 dustów, także będziemy w stanie wkrótce jakąś kolejną legendarkę sobie stworzyć. Mam nadzieję, że taki odcinek przypadł Wam do gustu. Tych 10 opaków troszeczkę ostatnio udało mi się ponagrywać. No i oczywiście jak tylko będę miał możliwość, to będę nagrywać kolejne. Mam nadzieję, że będziecie je z przyjemnością oglądać. Jak widzicie, mogę się oprzeć na krześle, bo mam naprawione, także życie znowu jest piękne. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się następnym razem. Oczywiście zapraszam do udziału w turnieju. Jeżeli chcecie, to zajrzyjcie tutaj pod filmik. Tutaj link się znajdzie ze wszelkimi informacjami. Także do zobaczenia w niedzielę. W sobotę prawdopodobnie będzie stream, jakiś może dłuższy zrobimy sobie, a co będziemy sobie żałować. Także też Was zapraszam. A tymczasem powodzenia w Waszych grach. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!